Cześć kochani, z tej strony Monika. Siedzę sobie w domu na chorobowym i dłubię. No, brudno. Właśnie. I dłubię i przyszedł listonosz. Przyszedł listonosz z ostatnią paczką kwiatków, które ostatnio zamówiłam na AliExpress. To są te białe różyczki. W związku z tym moja obiecana recenzja z tych kwiatków. <clears throat> Więc tak. Tak tytułem wstępu to Wam powiem, że tak, kwiaty z AliExpress, ogólnie rzecz biorąc, tak ogólnie rzecz biorąc, no nie wyglądają tak jak te kwiaty na przykład z Wild Orchid Crafts. No takiego wykonania niestety się spodziewać nie możecie. Natomiast moim zdaniem wyglądają dobrze, wyglądają, przynajmniej ja tak uważam, porównywalnie do tych kwiatów z DP Craftu. Miałam kilka takich, kilka tych, w związku z tym, no powiem, że jakość jest bardzo podobna. Ten plus, że te z DP Craftu nie są pogniecione. W związku z tym każde jedno jest w miarę ładnie wygląda, natomiast te z AliExpress czasem potrafią być, jak na przykład tak tutaj te, zresztą to jest w ogóle źle zrobione, to Wam potem pokażę. Potrafią być trochę pogniecione i trzeba troszeczkę się nad nimi napracować, natomiast żeby one w miarę wyglądały. Natomiast z drugiej strony pobijają wszystko cenowo, tak? Więc to nie jest jakiś taki problem. Więc tak, zacznijmy od mojego najnowszego nabytku. Właściwie to nie jest najnowszy, co powiedzmy teraz dopiero dotarł. To są różyczki, słuchajcie, papierowe. Tutaj było podane, że jest około centymetra, ich centymetra średnicy. No i powiem Wam, że mniej więcej, jak widzicie, kurczę, nie widzicie, moment, złap ostrość tutaj, o, mniej więcej jak sprawdzimy, no to centymetr faktycznie ta główka będzie, nawet powiedzmy trochę więcej. I teraz te białe różyczki, ja przede wszystkim zamawiam kwiaty jasne, zwłaszcza białe i kremowe, dlatego że ja sobie w razie co mogę je zabarwić tak jak chcę. Co zresztą Wam też polecam tak naprawdę, jak zamawiacie kwiaty, a nie wiecie jaki kolor, to chyba lepiej zamówicie białe. I teraz te kosztowały za 144 sztuki 8,24. 9 zł niecałe, 8 zł liczmy, tak, za różyczki. I teraz tak, na wszystkich kwiatkach AliExpress może co jakiś czas się Wam zdarzyć coś takiego, jak ten. Nie wiem, na ile to będziecie w stanie zobaczyć. Postaram się zrobić dobrą ostrość na tym miejscu. Tutaj, jak się dobrze przyjrzycie, ja wiecie co, ja go nawet rozwalę. Ten kwiatek tutaj wystaje mu i on jest dosyć mocno sklejony, ten drucik, który jest tutaj.
No i z takim kwiatkiem, znaczy można gdzieś go tam w środek wsadzić, tak? Ale no to niestety nie wygląda najładniej. No już najładniej wyglądać niestety nie będzie, tak? Na szczęście muszę Wam powiedzieć, takich kwiatków dużo nie ma. O, widzicie, ten drut tutaj wystaje z tej strony. Po prostu go niedobrze docięli, tak? Albo nie przeciągnęli, bo on powinien być niżej, zdecydowanie powinien być niżej. Albo powinien być zawinięty tym takim pierwszym papierkiem, tak? Jako taki. Także no niestety ten kwiatek akurat będzie do wyrzucenia. Natomiast to jest jeden. To jest jeden kwiat. Takich kwiatów może znajdę, nie wiem, no pewnie kilka znajdę takich. No ale na przykład, no nie wiem, do tej różyczki to powiem Wam szczerze, nie ma co się przyczepić. Jest śliczna. Po prostu. I tyle. Ja tak małych kwiatów nie umiem robić. Zresztą szczerze powiedziawszy, wiecie co, naprawdę nie będę robiła. Jeśli coś kosztuje mnie 8 zł, to ja nie sądzę, że będę chciało mi się robić tak maleńkie różyczki, tak? I tyle. To się zwyczajnie nie opłaca. Także no zobaczcie, te kwiatki są fajne. One, no ta oto tu z tyłu ta trawka, powiedzmy, ta to zielona jakoś tak średnio wygląda, ale druciki są całkiem fajne. Dobrze się je klei i na Magica, i na klej na gorąco, bo sprawdzałam jednym i drugim. Także pod tym kątem je polecam. To był taki większy zakup, te 144, natomiast kupiłam też kilka kolorowych. To było z innego trochę sklepu. Ja Wam w ogóle porzucam wszystkie linki na dole do moich zakupów. Te kupiłam ze względu na kolor. I w ogóle te kolorowe kosztowały... Gdzie ja je mam? Tutaj. Za 12 sztuk złoty 57 kosztowały. I tak samo, tak? Tutaj, tak jak mówię, są część pogniecionych, na przykład tego trzeba by trochę przeprostować i tak dalej. Natomiast te kolory są całkiem ładne, przynajmniej mi się podobają. Zamówiłam ich po jednym, tak z każdego koloru, który mi się trochę widział, ze względu na to, że trzeba będzie, on na przykład ten jest w ogóle mocno pognieciony, trzeba będzie go trochę zrobić. Natomiast jak widzicie, nad tym papierem spokojnie da się pracować, także to się da naprawić jakoś tak i gdzieś się tam wrzucić w kompozycję kwiatową. To są jeszcze niebieskie. Ten kolor mi się bardzo podobał, ale te przyszły <laughs> najbardziej pogniecione. Trochę szkoda, ale zobaczcie, jaki piękny kolor. Oczywiście światło tego nie daje, ale naprawdę to jest taka intensywny, intensywny niebieski, taki no Boże, no, ciężko mi powiedzieć, jak ten kolor nazwać, po prostu świetny. O. Ja taki kolor zamówiłam tam różnych kilka. I tak przychodziły. Więc tak jak mówię, to są małe różyczki, to też było gdzieś koło centymetra. Teraz tak, zamówiłam i to już jakiś czas temu, kurczę, akurat tych nie wyciągnęłam, poczekajcie, zaraz Wam je wyciągnę. O, są. Zamówiłam jeszcze jedne róże. To już dawno temu. Ja je zamówiłam jeszcze z Anglii, w związku z tym zapłaciłam za nie funt 40, to wychodzi gdzieś koło 8 złotych. To są takie różyczki. O. I teraz one są fajne o tyle, że można je i tak zwinąć i je można całkiem ładnie porozwijać, tak? Ja dosyć często takie rozwinięte kwiaty daję. Bardzo fajnie się je też tuszuje.
Wam już teraz pewnie nieraz pokazywałam. I to jest za 72 sztuki było niecałe 8 zł. Jakoś tak, no nie wiem, funt 40 ile wyjdzie. Wtedy wyszedł pewnie gdzieś 8-9 zł, jakoś tak trzeba liczyć, tak? Więc powiedzmy coś takiego. Ja dosyć sporo z tych kwiatów korzystam, będę musiała sobie niedługo zamówić kolejne. Naprawdę są fajne. Też się zdarzają takie, gdzie ten drucik gdzieś tam wystaje, ale to chyba po prostu kwestia jest tego, jak te róże są robione. Coś takiego. Ostatnio zaszalałam. Aha, to są do wyrzucenia. Ostatnio zaszalałam, kupiłam kilka kwiatów materiałowych. Po warsztatach u Aidy zostały mi 2-3. Bardzo mi się podobały te kwiaty. No i tak popatrzyłam sobie troszeczkę po AliExpress, pomyślałam, że też kilka kupię. Teraz te kwiatuszki kosztowały 2,91 za 12 sztuk. Mają pręciki. Dość ładnie wykończony jest tutaj ten materiał. Ja nie mówię o tym zielonym na dole, bo to wygląda źle, ale powiedzmy ten u góry jest ładnie wykończony, nie strzępi się nigdzie. Na to też zwracajcie uwagę, bo na niektórych zdjęciach nawet tych kwiatów na AliExpress widać, że ten kwiat się zaczyna szczępić, tak? Więc to powiedzmy bez sensu. I ja z tego, co przynajmniej tutaj dotykam, to one są zrobione z bardzo podobnego materiału jak te kwiaty, które miałam do czynienia u Aidy. To znaczy, że będą się nieźle barwiły. Jakimiś mgiełkami wodnymi i tak dalej, że one jak wejdzie tutaj pigment do środka, to tak całkiem fajnie te kwiaty będzie barwił. O, tak ten kwiatek wygląda. Powiedzmy, powiem Wam szczerze, no taki zapełniacz całkiem niezły. Kwiaty, z których jestem mega zadowolona, <laughs> tylko one już kosztowały więcej. To są te. To jest taki kwiatek z tutaj kawałkiem tiula, tutaj jest jakiś taki bling bling. Tutaj są pręciki, coś takiego. Tak to wygląda. Te kwiaty kosztowały też 2,91, ale za 6 sztuk, czyli są dwa razy droższe niż tamte materiałowe, niż te. Ale powiem Wam, taki jeden kwiat po prostu robi czasem całą kompozycję, nic więcej nie trzeba. Bardzo mi się podobało w ślubnym boksie użycie takiego kwiatka. Świetnie to wygląda. On w ogóle jest tam wpisany jako bodajże jakaś tam ślubna dekoracja, także po czymś takim możecie ewentualnie szukać kwiatów. Proszę bardzo. Tutaj średnica tego jest, tam miało być niby 3 cm, to jest powiedzmy 4 nawet bym powiedziała, 3,5 do 4, tak jak widzicie. Tutaj jeszcze Wam pokażę, bo tych nie pokazałam wcześniej. Tutaj też 3 cm. Coś takiego.
Dobra. Teraz tak, słuchajcie, minus jeszcze. Kupiłam kwiaty takie. Nie wiem, co to za kwiatek. Ciężko mi powiedzieć, jaki to kwiat nazwać go. I to są kwiaty, gdzie 12 sztuk kosztowało złoty 96. I powiem Wam, z tych nie jestem zadowolona. Jestem zadowolona tego, że wszystkie przyszły tak bardzo mocno pogniecione. I teraz, o, na przykład coś takiego. I naprawdę trzeba mocno, czasami to jest mocno niemożliwe. Trzeba tym kwiatem mocno popracować, powyginać go w jedną, w drugą stronę. Gdzieś tutaj jest klej pozaklejany, albo jest powyginany po prostu. Tu kwestia jest bardzo niezbyt dobrego po prostu transportu, tak, tych kwiatów. One doszły całe, ale niestety pogniecione. O, żeby on jako tako wyglądał. Niektóre po prostu trzeba zrobić na wąsko, bo inaczej nie wyjdą. Tutaj coś jest posklejane na przykład. Także tych kwiatów nie polecam. Pewnie do czego się wykorzystam gdzieś tam jako, nie wiem, coś dookoła, czy tam to będzie dookoła i po prostu jakoś będą gdzieś kiedyś wykorzystane, natomiast no nie powiem Wam, że jakie kupiłam, tak nie wiem, może do tej pory 2 razy wykorzystałam te kwiaty, bo no wiecie co, one mi się niekoniecznie podobają. Niestety. One nie dużo pieniędzy nie kosztowały, ale są. Plusem tego jest to, że one były bardzo... I dlatego ich kupiłam trochę więcej. One były w ładnej kolorystyce. Na przykład tutaj ten. Że są takie jeszcze biało-fioletowe i tak dalej. Ale one wszystkie, jak widzicie, są bardzo mocno takie, o, powygniatane. I tutaj tego na przykład już w ogóle nie jestem w stanie jakoś tak, nie wiem, odratować. Ten może, o. Z tego coś może jeszcze się da zrobić. Także, no nie polecam tego. Tych kwiatów nie polecam, ewidentnie ciężko się z nimi pracuje. Powiem Wam szczerze, chyba róże są najbardziej bezpiecznym zakupem na AliExpress, dlatego że no, róż z różami dużo można zrobić, tak? A tutaj powiedzmy, no nie bardzo, cokolwiek. Jeszcze mam takie niebieskie, o. To jeśli chodzi o kwiaty. Słuchajcie, kupiłam też pręciki. <clears throat> I teraz tak. Dla porównania pokażę Wam pręciki, które kupiłam na zlocie we Wrocławiu na ostatnich. To były takie jedne. I teraz, to już ostatni mi został. Te były częściowo, widzicie, posklejane. Tu na przykład ten brokat po trochę odchodzi. To wiadomo, że to się przykryje i tak wykorzysta. Natomiast, no, powiedzmy, one takie są. I tutaj był drugi taki, który kupiłam. To dosyć sporo często wykorzystałam. Takie powiedzmy. To są takie, które kupiłam w Polsce. W Polsce kupiłam bodajże 3 zł za chyba 6 sztuk, czy jakoś tak. Teraz na AliExpress zamówiłam pręciki takie. One po 12 sztuk były po 2 zł i 4 grosze. I teraz słuchajcie tak. Te tutaj, znaczy, dobra, pomijając to zielone, tak? To zielone trzeba będzie ściągnąć, bo ono jest, widzicie, postrzępione i ono po prostu źle wygląda. Nie wiem, czy to zobaczycie, o tutaj.
Po prostu źle wygląda, tak? To trzeba będzie w ogóle ściągnąć ten cały, powiedzmy, listek. Natomiast ja i tak z reguły go ściągałam, po prostu wykorzystywałam same pręciki. One dosyć ciekawie wyglądają, bo tak wyglądają, jakby cukier był przylepiony. Nie wiem, czy wy to widzicie. Nie wiem, czy to jest jakiś gruboziarnisty puder do Boże, to wy nic nie widzicie. Gruboziarnisty puder do embossingu, czy coś w tym stylu. I tyle. I powiem Wam pomiędzy... O, tu jest jakiś uszkodzony jeden. Pomiędzy tymi zawiniątkami one i pomiędzy sobą raczej nie są, o tu jest troszeczkę posklejane, ale no nie są pomiędzy sobą posklejane, tak? Także no nie najgorzej, szczerze powiedziawszy. Fajnie wyglądają, też było w kilku wersjach kolorystycznych kupiłam, tak jak mówię, zwykle kupuję tylko takie neutralne kolory. Najwięcej można je wykorzystywać. Coś w tym stylu. Także słuchajcie, co Wam mogę powiedzieć tak podsumowując. Wild Orchid Crafts to nie są, absolutnie nie są. Raczej bym nie kupowała dużych kwiatów. Nie kupujcie raczej dużych kwiatów. Na pewno, to co na pewno opłaca się kupować te wszystkie takie, wiecie, wypełniacze. Ja gdzieś tam widziałam, te wypełniacze do tanich u nas nie należą. Gdzieś tam w większości wypadków te takie małe kwiatki to trzeba gdzieś zapłacić 7-8 zł za, no powiedzmy 20 parę sztuk, jeśli z tego co pamiętam. Także no powiedzmy one jakoś takie tanie u nas nie są. Natomiast no tu mówię, to jest 8 zł za 144 sztuki białych, za kolorowe było złoty 57 za 12 sztuk. I te małe różyczki kolorowe to Wam polecam. To Wam polecam, może jakbyście nie mieli takiego pecha jak ja tu z tym mam, to może oto te będą ładniejsze do pokazania. Takie to Wam polecam, dlatego że wiadomo, że tych małych kwiatków się zużywa najwięcej, tak? Warto jednak zainwestować w taki jakiś ładny kwiat centralny albo samemu zrobić, ja do tego nie mam ręki, albo kupić właśnie dobrego wild, na przykład z Wild Orchid Crafts, jakieś, nie wiem, lilie czy magnolie, czy coś w tym stylu. Te kwiaty są prześliczne po prostu, czy jakieś z foamiranu. Super sprawa, natomiast jako w roli wypełniaczy dookoła kompozycji te mi się moim zdaniem bardzo dobrze sprawdzają. Na dzisiaj to by było tyle mojego marudzenia. No i na razie, pa!